Już? Tak?
Tak.
Witajcie, drodzy słuchacze, dzisiaj jest 24 września 2012 roku, bodajże poniedziałek. Ja jestem Maciej, to jest techcast.pl, cykliczny podcast o technologii. Wraz ze mną jest Michał.
Cześć wszystkim.
No i z grubej rury od razu, Michale, co ty na to?
No śmiało, wal.
Apple rekrutuje byłych pracowników Google odpowiedzialnych za mapy.
<laughs> Znaczy wiesz, mnie to jakoś nie dziwi strasznie, ponieważ ja czytałem na różnych forach, różnych serwisach, że generalnie Apple strasznie skaszaniło te mapy i cały internet się z tego praktycznie śmieje. Także no ja się nie dziwię, że oni coś z tym robią, ponieważ to troszeczkę miał być wielki super hit, a wyszedł lekki fail. Przynajmniej na razie, no nie wiem.
No ale nawigacja działa, bo już parę razy z niej korzystałem, choćby do sklepu jak jechałem, ale działa.
No ale
Prowadzi i mówi skręć w lewo, skręć w prawo, na rondzie mówi na przykład na drugim zjeździe zjedź. Takie pozytywne.
zjedź gdzieś tam, ale inna sprawa, że nawet przed tym nagraniem mówiłeś, że w miejscu, gdzie była rzeka, na mapach nie ma rzeki magicznej.
<laughs>
Albo gdzieś tam rzekę zakopali, wysuszyli, albo coś z tymi mapami jest nie halo.
No ale susza jest, no to wiesz.
<laughs>
<laughs> Może już tam rzeki nie będzie niedługo.
A możliwe, że Apple ma, wiesz, najświeższe informacje.
Może to wiesz, może oni tak wywróżyli, że tutaj już rzeki nie może być.
No może.
Dobrze.
No to co, teraz może ja coś powiem od siebie. Mianowicie ja mam taki temat na temat Wii U, czyli tej nowej, zbliżającej się wielkimi krokami konsolki Nintendo. I jeden z większych amerykańskich sklepów growych sprzętowych GameStop, to jest taki trochę odpowiednik naszego MediaMarktu, choć nie do końca, nie przyjmuje od wczoraj już zamówień na nową konsolę Nintendo, ponieważ ponoć cały przewidziany zapas został wyprzedany i to jest na ponad 2 miesiące przed jej debiutem.
No to muszą zacząć ją klepać szybko, żeby szybciej produkcja szła, nie?
Także jednak jest parcie na tą nową konsolkę Nintendo i wyszła też taka informacja, że trochę smutna, trochę, że Wii U będzie miało blokadę regionalną.
Aż tak to nam nie przeszkadza.
Ale mimo wszystko trochę słaby. No już myślę, że ten czas takich blokad regionalnych, pamiętam jak to było jeszcze za pierwszego PlayStation, wiesz, że były NTSC, PAL, to myślę, że to już się powinno jakoś rozejść po kościach, wiesz?
No tak, no.
Zwłaszcza, że wiesz, jest era cyfrowej dystrybucji i no, blokady regionalne, no z Nintendo proszę.
Może następny Xbox nie będzie miał tej blokady.
No oby, bo według mnie to już jest taka rzecz, którą oni dawno powinni zrobić. No ale jakoś mi nie wychodzi, także słabo trochę, że Nintendo nie przełamuje tego jakby, tylko dalej, dalej w tą stronę brnie.
No dobrze. Następny duży temat od Samsunga. Niedługo praktycznie rozpoczyna się aktualizacja Galaxy S3 do Androida 4.1 Jelly Bean. Słyszałeś?
No słyszałem, że ma być ta aktualizacja, no ale...
I teraz słuchaj. Samsung oficjalnie potwierdził, że Polska jako pierwszy kraj na świecie otrzyma aktualizację do smartfona Galaxy S3.
O proszę.
Masakra.
No to się zapowiada ciekawie.
No nie spodziewałem się tego.
No ja tym bardziej muszę ci powiedzieć.
Kurczę, ale aha. Jak już tutaj tak jesteśmy, to tak powiem, że na świecie iOS 6 miał niedawno premierę. Kiedy on miał tą premierę? Czekaj, 19 w środę. W środę, dzisiaj jest poniedziałek i już podobno 100 milionów urządzeń ma iOS 6.0.
Mhm.
Dużo.
No czyli jest na to parcie, wychodzi na...
Mhm, dużo. Po prostu wiesz, aktualizacje i te nowe iPhony piątki, aktualizacje, wszystko po prostu dodali i wyszło im, że 100 milionów urządzeń ma iOS 6.0.
No czyli ładnie, to jest taki słuszny wynik, nie?
25% urządzeń. To jest.
Także nieźle, no nieźle. No i cóż. Teraz trochę ode mnie, mianowicie dwa newsy od Blizzarda. Od kochanego Blizzarda. Pierwszy jest taki, że jest bardzo możliwe, że StarCraft 2, to znaczy oczywiście nie kampania, tylko tryb multiplayer sieciowy, mogą zmienić się w model free to play. Czyli ściągamy za darmo, a Blizzard zarabia na tych mikrotransakcjach w grze. Generalnie tak to wyszło na jakiejś tam gali e-sportu. Ktoś zapytał się głównego projektanta StarCrafta, czy jest możliwość na to, że kiedyś ten StarCraft będzie, prawda, free to play. A pan Bowder, czyli właśnie ten projektant, powiedział, że Blizzard przygląda się temu rozwiązaniu jako opcji dla multiplayera i ponoć biorą to pod uwagę, jest to bardzo, bardzo możliwe.
Mhm. No, ja tak powiem.
No nie wiem, ile kosztuje teraz StarCraft.
A ja nie mam pojęcia, ale myślę, że tam price dropu nie było i kosztuje to jednak ponad 100 zł, 120, 30 trzeba wydać, wiesz, bo gry Blizzarda mają to do siebie, że one nie tanieją, nie?
Bo ja ci... Tak, bo ja ci powiem, że to jest chyba trochę bez sensu. Takie, wiesz, mikropłatności to może być nawet tak, że przepłacimy tą grę kiedyś.
No bardzo możliwe, nie? To będzie, wiesz, złudnie, że generalnie mamy ją za darmo, a wiesz, tyle mikrotransakcji w niej będziemy robić, że wydamy, wiesz, 3 razy więcej, niżeli byśmy ją kupili. No ale no, cóż, jeżeli ktoś będzie chciał spróbować za darmo, to też jest, wiesz, fajne.
Tak, StarCraft jest fajną grą.
W jakiś tam sposób.
StarCrafcik nasz kochany. No dobrze. Następny temacik. Bo to już jest taki temacik. Podesłałem ci tam linka, drogi kolego. Otwarłeś?
Otworzyłem.
Otwarłeś, dobrze. Otworzyłeś. O, deweloperski telefon z Firefox OS na zdjęciach. Jak ci się podoba?
Znaczy, kurde, mi to przypomina strasznie Androida.
Mi też. Tak tego Whitefire'a, nie?
Tak.
Eskę.
No, nawet to menu, gdzie wysłałeś ten obrazek z settings i wy będziecie go mieli w tle filmu.
Tak, te trzy obrazki na cały film pójdą, myślę, żeby nie było, że jest tylko TechCast.
A zobaczymy jeszcze, ale naprawdę to wygląda idealnie jak Android.
No, ale...
Także no panowie z Mozilli raczej nie wymyślili czegoś niesamowitego.
No, ale nowy system, całkowicie.
No, niby całkowicie, ale wiesz, no widać, że mocno się wzorowali jednak na tym Androidzie.
Tak, a smartfon jest wyprodukowany podobno przez ZTE, jak tutaj czytam?
No, niby tak. Niby tak.
Aha, i patrz, i pod kontrolą Androida kiedyś pracował, więc to może być tak, że te cztery przyciski na dole w ogóle nic nie znaczą tak naprawdę.
No, na to wygląda. Znaczy wiesz, no odpowiadałem tam za jakieś pierdoły, ale jakiegoś mega, mega wpływu na działanie tego telefonu no nie mają, no nie okłamujmy się.
No i powiedzmy sobie, to będzie chyba, tak jak już mówiłem wcześniej, taki system do tych tańszych smartfonów, więc może zawojuje rynek.
Znaczy możliwe, no zwłaszcza, że te tańsze telefony jednak cieszą się popularnością, nie? Szczególnie u nas.
Mhm. No a lepiej myślę, lepiej by było mieć takiego Firefoxa niż na przykład Androida 2.3.
<laughs>
Tak mi się wydaje. Takiego, wiesz, nową wersję.
Dobra, to <laughs> króćmy ten temat, zanim zaczną się pojazdy <laughs> po Androidzie i przejdźmy gładko może dalej.
Może dalej? No dobrze, to dawaj.
Może dalej, tak, dalej. Idąc dalej. Znana polska firma dystrybuująca gry CD Projekt Czyli pewnie miałeś sam mnóstwo gier kiedyś od nich. Oni wydawali w takich ładnych, wiesz, tekturowych opakowaniach. Oni Baldura pierwszego wydali, Icewind Dale, mnóstwo, mnóstwo gier, robili świetne lokalizacje.
Tak, tak. Kolekcja klasyki chyba również była od nich.
Kolekcja klasyki, tak, te wszystkie serie, różne różnicy to byli oni. Przynajmniej byli pierwsi. I generalnie CD Projekt zmieniło nazwę.
Na co?
Nazywa się teraz cdp.pl. Trochę dziwnie i ich logo strasznie przypomina nowe logo PZU. To jest takie generalnie niebieskie, niebieskie kółko.
Naprawdę? A możesz podesłać? <laughs> Aż sobie obejrzę.
Naprawdę, no zobacz sobie to logo, wy je będziecie mieli teraz w tle. Zadbamy o to, ale no nie wygląda to dobrze, wiesz.
No ale jak to możliwe po prostu?
Generalnie chyba ten sam gościu, co robił nowe logo PZU, wiesz jakie jest, takie biedne.
Wiem.
Zatrudniony został też przez ten CD Projekt, ponieważ no nie wypał malutki. Jednak stare to logo, ten wiesz, błękitno-niebieski napis CD Projekt był bardzo fajny. Mi się bardzo podobał, może trochę przez sentyment.
Znaczy się, ja powiem tak, że ta firma
Mhm.
dużo też mogła zawdzięczać swojej nazwie, że była rozpoznawalna.
No tak. Znaczy jako tako CD Projekt zostanie, ale zostanie tylko CD Projekt Red, czyli ci ludzie, co zrobili Wiedźmina, nie? Ci deweloperzy, a dystrybucją już się zajmie ten CDP.pl.
Ale oni zmienili nazwę, czy ktoś ich po prostu kupił?
Nie, zmienili nazwę. Sami z siebie. To ma, jak wiesz, jako rozwój. To ma służyć rozwojowi, że wiesz, nowa epoka i nowa nazwa, nowe logo.
No nie wiem, ale czemu?
To.
No bo przecież no dobrze wydawali te gry, jak pamiętam, CD Projekt.
No dobrze, no ale cóż. Znaczy dalej będą wydawać dobrze. Ja myślę, że to się nic w tym nie zmieni, aczkolwiek no nie wygląda to logo dobrze. No nie okłamujmy się.
No trochę szkoda. Trochę szkoda.
No szkoda.
No i kochani nasi słuchacze, tak na koniec, no nie możemy się zebrać w trójkę, a więc nie ma odcinka kontrowersyjnego na razie jeszcze.
No cóż,
Przy najbliższym spotkaniu w trójkę go nagramy.
no, na to wygląda.
Nagramy go i jakby się dało, to byśmy go w sobotę wrzucili, nie Michał?
No myślę, że nie będzie z tym większego problemu, wiesz?
Mhm.
Na pewno tej soboty jakoś znajdziemy czas, żeby się we trójkę ładnie spotkać i coś wrzucić dla was.
No bo tak w dwójkę, żebyśmy nagrywali taki już poważny odcinek, to tak bez sensu troszeczkę.
No nie bardzo trochę. No jednak w pełnym składzie to lepiej. No dobrze, no to co? Teraz po tej trochę słabym odcinku poniedziałkowym z racji na taką trochę posuchę newsową, przyszedł czas chyba, żeby się pożegnać. Co, Maćku?
No to żegnamy się z wami, oczywiście. I do zobaczenia jutro. Na razie.
Najbardziej, cześć.